Siemanko. Dzisiaj zalosujemy sobie, no i no se kupimy, czekaj, zaraz sprawdzimy, jakie są tu losy. No kurwa, to bych chciał kupić, ale no, nie wystarcza na razie. No pożyczka sobie zalosuję se, to se kupię, może coś poleci, zobaczymy. No. Czy to zrobię? No kurwa, jebać to, jebać biedę, jak to mówią. To są tutaj chyba, no. Bardzo ładny pergamin, no bardzo ładny. Jest bardzo ładny i myślę, że będą pomyślne loty z nich. Prawie jak w skrzynkach w CS-ie. Takie będę emocje przeżywał, że kosa mi lotnie może. Teraz sprawdzamy. I... O kurwa, lega! Oh yeah! <laughs> No, zaczyna się obiecująco. No, liczę na te kurwa walutę eventową, bo by chcę kupić taki orb zajebisty. By chcę z błyskiem i z ogniem łaził, ale no nie wiem, czy mi to poleci, czy nie, kurwa, no. Skąd mam wiedzieć? Jakby poleciał, to by było zajebiście, nie? Bo tak to, jak mi poleci, no to by tam robił questy dzienne w tej... Nawet nie wiem, kurwa, czy są takie questy dzienne, bo dopiero patrza event jakiś. No to kurwa, zalosujmy sobie, nie? Skończę pieprzyć. Może coś teraz się uda. O kurwa, legendarny, no, obiecująco. A z tego legendarnego może coś pierdolnie jakieś zajebiste te eventowe i kurwa zajebiście. Chyba że jebane miksy lotną, tak jak patrzyłem, to tam kurwa jakiś typek. Miksy lotną. No nie. No kurwa, na chuj mi tyle 6M, no. Rozprzejda se na macho i tyle mam, no. No ale no, outfit, no kurwa, tym to dupa se mogę najwyżej utryć. Podetrzyć, gdzie utryć. <laughs> Dobra. I ostatni losik, taki krótki odcinek będzie, ale zawsze jakiś. Zobaczymy, co z ostatniego lotnie, no. I tu, tu, ru, tu, tu, tu. Ja pierdolę, trzy następne, oj, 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 obiecująco. No, to ja mam chyba kurwa fuksa. Jak patrzyłem, to chuje nie miały takiego szczęścia. No, przepraszam za słownictwo, ale tak musiałem powiedzieć właśnie. No. I lecimy. No, nie. Co to kurwa jest? Przywołanie depozytu, na chuj mi to.
No właśnie, jakbym miał tam eku jakieś, to ja, no bardzo pożyteczne, tak? Dobra, to lecimy z następnym. Tu, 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 tu. O, no kurwa. O, na bronie, no. Kurwa, waluta chce, a nie kuba jakieś na bronie. Chuj ci w dupę z tym. Pierdolę chuju. Okradacie mnie z moich, kurwa, ciężko niezarobionych pieniędzy. No, dobra, lecimy z następnym. I to będzie ostatni. O, fuck yeah! Jest, mamy dwa. No, dobra. I jest błogosławieństwo, no. Niszczenie energii SA to bardziej na paladyna mojego bycie. Pod PvP z jakimiś tancerzami. No, o, to będzie dobre na wojowników. I se ulepsza broń na paladynie, no to zajebiście. Zajebiście, zajebiście. Wszystko dobrze. OR, pięknie, no jeszcze lepiej. No. To możemy jeszcze coś zalosować, jakieś kurwa losik. Kurwa, bierzemy go. Sprawdzimy, co z tego gówna loto. Kurwa, nie to. Ostatni losik taki prawilny. Jebany. To było dobre. Dobra. To dziękuję za obejrzenie mojego pięknego odcinka. No widać, że jakieś loty są. No, mogło być lepiej. No ale dziękuję za obejrzenie. Zostaw prawilną łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj. Dziękuję, do widzenia. Cześć.